Czułam się jakąś taką oszustką, że wstawiam wam film, że jest super, gdzie tak naprawdę już nie jest super, już jest tragicznie. Hejo, to będzie mały update'cik jedzenia intuicyjnego. Zaraz wam wszystko opowiem, co się ostatnio działo. Ale zaczniemy od tego, że muszę tu w miarę posprzątać, bo jest syf straszny. A zanim sobie zrobię coś do jedzenia, to muszę to posprzątać, bo inaczej sobie nie zrobię nic do jedzenia. <laughs> Nie no, generalnie to dzisiaj na śniadanie planuję kanapki, więc nie byłoby tak źle, ale chcę tu posprzątać, bo nie mogę na to patrzeć. I jeszcze planowałam iść teraz rano na spacer jeszcze przed śniadaniem albo zaraz po, ale jest załamanie pogody i zrobiło się dużo chłodniej niż było w ostatnich dniach i już czuję, że mnie kolano napierdziela na tą pogodę, więc nie wiem, czy pójdę, zobaczymy. Dobra, zaczęłam myć te naczynia, ale doszłam do wniosku, że jestem już tak głodna, że musimy coś na to zaradzić. Ale zanim zjem cokolwiek, muszę sobie wziąć saszetkę z probiotykami. To jest tragedia, powiem wam. To jest tragedia. Jakby okropnie to smakuje. Ale jak mus to mus. Chociaż jestem zawiedziona faktem, że nie dodali mi do tego jakiejś, kurde, czegoś, co nada temu smak, jakiś chociaż trochę słodki na przykład. No ale z drugiej strony to się bierze na czczo, więc pewnie dlatego tego nie ma. <laughs> Ale z drugiej strony jak ma działać, to jestem w stanie to przeboleć. Tylko teraz muszę coś zjeść. Postanowiłam, że w ramach przekąski przed śniadaniem, czy takiego mini śniadania pierwszego, wezmę sobie trochę orzechów i banana i to chwilę mnie powinno na chwilę zaspokoić, póki sprzątam kuchnię i ogarniam. Myślę, że to jest dobry deal. Generalnie powiedzmy, że w miarę jest okej, można jeść śniadanie. Można robić śniadanie. Tylko problem jest taki, że chciałam sobie zrobić jeszcze kawę, ale zablokowała mi się kuchenka i trochę się nie chce odblokować. Naciskam ten kluczyk i dupa. Trzeba korki wyłączyć, żeby się odblokowała łaskawie, tylko ja oczywiście nie wiem, które to są, więc będę musiała wykonać telefon do przyjaciela, to znaczy do Bartka, żeby mi powiedział, które. Dobra, jest sukces, gotuje się woda. Tu mam talerzyk To jest połowa banana, druga z wcześniejszego jedzenia. Ale tu mam talerzyk z końcówką mojej wczorajszej kolacji. To jeszcze był ogórek i marchewka, ale widzę, że Bartek mi już to sprzątnął. No i ja jestem z siebie dumna, że to zostawiłam i nie dopychałam na siłę. No ale dzisiaj po prostu postanowiłam, że to dojem, dokończę. Poniekąd dlatego kanapki na śniadanie. No ale też mam w sumie na kanapki ochotę, więc sobie to dojem i będzie git. Postanowiłam, że jednak zagotuję sobie jajka do śniadania. Zjem dwa. Albo nawet mniej. Zobaczymy. Jedno albo dwa zjem. Reszta będzie na później. Bo jakoś tak strasznie mi się nie chciało, ale coś czuję, że mój organizm się domaga tych jajek na twardo. Więc je sobie ugotuję. Szczęśliwie zjadłam coś wcześniej, więc już nie muszę tak na gwałt robić sobie jedzenia, więc mogę chwilę poczekać i ugotować sobie te jajka i będzie git. A teraz pójdę sobie coś poczytać. I tak wygląda właściwe śniadanie, że tak powiem. Postanowiłam, że dojem tego banana, tą kanapkę z wczoraj, jednego orzeszka. Postanowiłam, że jednak jedno jajko i szynka do tego i w ramach warzyw jeden ogórek, bo coś czuję, że więcej warzyw nie wcisnę teraz. Jakaś taka przypchana trochę się czuję, więc zobaczymy, czy wcisnę całe to śniadanie, czy gdzieś odpadnę w połowie, bo nie jestem pewna. I kawusia do tego, słuchajcie, z mlekiem sojowym. Wprowadziłam mleko sojowe, jestem tak zachwycona tym faktem. Pycha, tęskniłam. Oj, bardzo. Zapomniałam w sumie powiedzieć, że dzisiaj wyjątkowo wstałam wyjątkowo wcześnie, bo obudziłam się jakoś po 6 i jakoś przed 7 stwierdziłam, że poddaję się i wstałam. I jakoś niedługo później już byłam bardzo głodna. Więc ciekawe. Myślę, że we wcześniejszym wstaniu pomogło to, że poszłam troszkę wcześniej spać i nie siedziałam na komputerze przez co najmniej 2 godziny przed pójściem spać. Myślę, że to mogło pomóc w wcześniejszym wstaniu. No także tak, myślę, że dzisiaj po prostu będę miała więcej posiłków z tego względu, bo <laughs> więcej godzin muszę przetrwać. I co? Ja sobie zjem i pewnie sobie trochę pogadamy na ten temat, co się działo ostatnio, bo myślę, że jest sporo do opowiedzenia w kontekście jedzeniowym u mnie. Kochani, nagrywam to drugi raz i trochę mi się już nie chce tego trzymać w ręce, więc sobie przypięłam na łopatkę. Także wybaczcie. <laughs> Jak ja to nagrywam, to jeszcze nie widzieliście pierwszego odcinka, pierwszego filmu z nauki jedzenia intuicyjnego. Dlaczego? Na tamtym filmie jakoś tak wszystko poszło dobrze i byłam mega zadowolona z tego, że jest tak super.
I to się utrzymało przez tydzień, może maks półtora tygodnia. Po czym się trochę wysrało i jakoś nie byłam w stanie się zebrać za to, żeby ten film zmontować, bo czułam się jakąś taką oszustką, że wstawiam wam film, że jest super, gdzie tak naprawdę już nie jest super, już jest tragicznie. I to mnie tak skutecznie odciągało od montowania filmów. Natomiast gadałam ostatnio z Paulą z budżetu PayPala i ona mnie przekonała, utwierdziła w przekonaniu, że dodanie tego filmu to jednak jest dobry pomysł, bo życie takie jest, że nie zawsze jest dobrze, że czasami jest lepiej, czasami jest gorzej. I mogę dodać tamten film, a teraz nagrać update i powiedzieć, jak było. I że to nic złego. I że to będzie nawet bardziej wspierające dla niektórych. Tak zakładam przynajmniej, a na pewno dla mnie w przyszłości, że raz jest lepiej, a raz jest gorzej i tak bywa po prostu. A dlaczego było gorzej? Gorzej było dlatego, że tak sobie teraz myślę, że z jednej strony antykoncepcja hormonalna, którą zaczęłam brać, trochę mi wpływała na wahania nastrojów, początki, wiecie, skutki uboczne i tak dalej. Akurat ten preparat tak ma, że w tę stronę mi te skutki uboczne idą, <clears throat> między innymi. A dwa, to ogólnie mam problem z zajadaniem emocji, z zajadaniem stresu. Na ten moment nie umiem sobie radzić lepiej, w jakiś inny sposób. I też weszły mi wyrzuty sumienia, że niedługo mam wizytę u dietetyka i pewnie się dowiem, że tych słodyczy jest za dużo, że tu za mało białka, że tu coś tam. I okej, to pewnie jest prawda, natomiast nie do końca mi to pomagało zazwyczaj. Ja też nie do końca byłam zadowolona z tych wizyt, z tej współpracy z dietetykiem, bo ja się nauczyłam odżywiać, komponować posiłki, ale cały czas było coś nie tak ze mną. Od strony głowy. Moja pani dietetyk jest przecudowną osobą, jest przemiła, przekochana i w ogóle. Natomiast mi coś nie pasowało i nie byłam pewna, czy to z nią jest coś nie tak, czy to ze mną jest coś nie tak. I wczoraj zostałam utwierdzona w przekonaniu, że z nikim nie jest nic nie tak, po prostu nie dogadywałyśmy się na tej płaszczyźnie.
Trochę potrzebowałam czegoś innego. Pani dietetyk próbowała mnie motywować, żebym ja się zebrała i trzymała się tych zasad, tych reguł, które dostałam i nie popadała w tam jakieś skrajności typu wpieprzanie dwóch czekolad na raz znowu. Natomiast to nie był problem motywacji, jak się okazuje. To był problem w mojej głowie. I tutaj ta pani raczej nie była w stanie mi pomóc. A ja tak średnio potrafiłam sobie na to pozwolić, na to, żeby zmienić dietetyka. W sobotę miałam ostatnią wizytę i przed tą wizytą włączyły mi się wyrzuty sumienia właśnie, że pewnie znowu usłyszę, że tych słodyczy jest za dużo, że powinnam jeść mniej, że tutaj coś nie tak, coś tu za dużo węglowodanów i tak dalej, i tak dalej. I faktycznie tak było. Faktycznie tak było. Dostałam też sugestię, że być może skoro zaczęłam jeść te słodycze i potem się na nie rzuciłam, to widocznie nie powinnam ich jeść i powinnam je wyeliminować i ich nie kupować. I tutaj miałam taką myśl, że kurde, czyli ja jednak nie mogę. Czyli inni mogą, a ja nie mogę. I to było smutne, powiem wam. Bo potem na drugi dzień wróciłam i montowałam ten poprzedni film i słyszę tam, jak się cieszę z tego, że mam tą owsiankę z Kinder Bueno i że to było coś, co zawsze chciałam zjeść, a nie mogłam. Nie pozwalałam sobie. I od razu mówię, że tamta pani dietetyk to nie jest zły człowiek, żeby nie było, żeby nikt mnie tak w ten sposób nie zrozumiał. Po prostu ona nie potrafiła dotrzeć konkretnie do mnie. I tyle. Natomiast wczoraj, dzisiaj jest wtorek, wczoraj byłam na wizycie u psychodietetyka. I czuję, że tu w końcu będzie to współpraca na takim poziomie, na takiej płaszczyźnie, której ja potrzebuję. Że zajmiemy się bardziej moimi emocjami niż tym, czy dobrze komponuję posiłek. Bo samo to, że pani psychodietetyk mi powiedziała, że ona nie będzie ingerować w to, co ja jem i ile ja tego jem, tylko będzie mi świecić latarką, żebym ja sama odnalazła, co jest dla mnie dobre, a co nie. Bo będziemy się uczyć właśnie jedzenia intuicyjnego, takiego serio intuicyjnego. I czuję się mega zaopiekowana. I też ta wizyta mi trochę przypomniała moją terapię, bo ta pani właśnie do mnie przemawiała w taki podobny sposób. Czuję się zaopiekowana Czuję taką dobrą energię, że w końcu mogę sobie pozwolić na to, na co mam ochotę. I to, czego potrzebuję, bo ja czasami potrzebuję więcej węglowodanów, a trochę mniej białka. Akurat w danym momencie tak czuję, że jest dla mnie lepiej. I w końcu dostałam to przyzwolenie, żeby robić tak, jak ja czuję, że jest lepiej. A co z tą czekoladą? Co z tą czekoladą, z tymi słodyczami? Przeszło. Było parę dni takich właśnie, że tego jadłam więcej, a teraz to leży tabliczka białej czekolady w lodówce i w sumie ona dla mnie nie istnieje. To nie był problem stricte w słodyczach, to był problem w mojej głowie, bo nawet doszłam w pewnym momencie do takiego wniosku, że nawet jakby tych słodyczy nie było, to ja bym się objadła czymś innym w trakcie kryzysu emocjonalnego. Zresztą pani psychodietetyk też mi powiedziała, że rada pod tytułem nie kupuj słodyczy jest dobra, dopóki nie wychodzę z domu. I faktycznie tak było, bo kiedyś nie mając takich rzeczy, ja po prostu wychodziłam z domu i sobie je kupowałam i to żaden problem dla mnie był. Więc faktycznie to jest problem gdzieś indziej. I bardzo się cieszę, że będę teraz nad tym pracować i że będę mogła sobie jeść po swojemu przy tym wszystkim. Tak jak na przykład dzisiaj przy śniadaniu ja nie zjadłam wszystkiego. Zaraz wam pokażę, ile zostało ostatecznie, bo się poczułam syta. Natomiast zamiast dwóch jajek, jak zazwyczaj z rozpiski, wzięłam sobie jedno i to było wystarczające dla mnie. I było okej. I wcale nie muszę więcej. Wcale nie muszę pod tabelkę. Tylko tak jak ja czuję, że jest dobrze. I właśnie czułam, że będzie dobrze, jak wezmę tylko jedno jajko i będzie dobrze, jak wezmę tylko jednego ogórka, a nie więcej warzyw i papryka, na którą w zasadzie nie mam ochoty, ale trzeba ją zjeść, bo tak. Taki trochę dłuższy wywód dzisiaj, bardziej pogadankowo się zrobiło, ale tak, chciałam się wypowiedzieć na ten temat. O, to jest to, ile zostało. I ja sobie to zjem po prostu później. Może ja to schowam do lodówki jednak. No i kompletnie teraz głodna nie jestem, bardziej mi się chce pić cały czas. I to wody, czystej wody, więc chyba jest dobrze. Idę ogarnąć zęby i twarz, bo jeszcze tego nie robiłam, a już jest godzina, no, 10:30, a ja wstałam o 7:00, więc <laughs> wypadałoby to ogarnąć w końcu. Jak to ogarnę, to będę się próbowała brać za robotę, za montowanie filmu tego pierwszego w końcu, żeby on w miarę szybko wyszedł.
Jeszcze nie wiem, czy on wyjdzie po prostu tydzień później, czy parę dni później i będziemy już dodawać film w inny dzień tygodnia, czy jak to wyjdzie, zobaczymy. Mały update'ik, jestem w trakcie montowania, zostało mi 36 minut z 50 bycia w fazie produktywnej, <laughs> whatever. I generalnie to zazwyczaj bym dociągnęła do końca i dopiero potem poszłabym jeść, ale myślę sobie nie, bo mam nie doprowadzać do uczucia wilczego głodu, więc... Bo potem jem za dużo albo zbyt... Jem za dużo albo w taki sposób, że nie zwracam w ogóle uwagi na to, co mi mówi organizm, że na przykład potrzebuję tego i tamtego, a nie to, po co ja sięgam, żeby było szybciej. Więc zrobię przerwę teraz, dojem to, co miałam na śniadanie, zrobię sobie kawę, bo mnie też ciągnie na kawę. Ja chyba uzależniona jestem, ale już trudno. Przeżyję to. <laughs> Kawa spoko, kawa zdrowa. Generalnie. Podobno. Znaczy, no. <laughs> Także zrobię sobie kawę, dojem to, co miałam na śniadanie. Ewentualnie zjem więcej, jak poczuję, że potrzebuję więcej. Zobaczymy. I wrócę do montowania i taką pełnoprawną przerwę sobie zrobimy, jak faktycznie te 36 minut się skończy. A mówiąc pełnoprawna przerwa, mam na myśli Simsy albo coś innego, jak uznam, że będzie to lepsze niż Simsy w danym momencie. Okej, co? <laughs> Dorzuciłam sobie 3 orzeszki, bo tak mi naszło. Jest kawa. Kawa, w ogóle butelki. Muszę je ogarnąć wreszcie. Kawa tym razem z mlekiem zwykłym krowim, ponieważ tak mnie naszło. No i zjem to i zobaczymy, co z tego wyniknie. Czy będę dalej głodna, czy nie. Powiem wam tak, że pomału robię się głodna, więc będę robić obiad. I miałam robić na obiad leniwe, ale stwierdziłam, że jednak nie mam ochoty na leniwe i bardziej mam ochotę na naleśniki. Dawno nie jadłam naleśników, więc będę robić naleśniki. Ale ja już zakończę ten film w tym momencie i nie będzie dzisiaj całego dnia jedzenia. Zakończę ten film już tutaj, bo tego materiału już jest trochę dużo i wolę zrobić krótszy film, niż żeby potem mieć problem go zmontować. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.